Jakich zmian oczekuje młodzież w miastach? Młodzież w miastach wyraża wyraźne oczekiwania dotyczące edukacji. Pragną dostępu do nowoczesnych metod nauczania i zajęć rozwijających praktyczne umiejętności. Podkreślają potrzebę inwestycji w infrastrukturę sportową i rekreacyjną, a także zwiększenia ilości zieleni miejskiej. Transport publiczny powinien być bardziej dostępny i częstszy, co ułatwi codzienne przemieszczanie się w miastach. Ekologia jest kolejnym kluczowym punktem. Młodzi ludzie oczekują wprowadzenia rozwiązań proekologicznych i większego nacisku na edukację zieloną. Chcą też mieć realny wpływ na decyzje dotyczące ich społeczności, co wymaga tworzenia platform dialogu z władzami. Kultura i rozrywka są również dla nich ważne. Młodzież oczekuje rozbudowanej oferty wydarzeń artystycznych, która będzie wspierać lokalnych twórców i odzwierciedli ich zainteresowania. Bezpieczeństwo publiczne i dostęp do opieki zdrowotnej to podstawowe potrzeby, które muszą być spełnione, aby zapewnić dobrostan młodych ludzi oraz wsparcie dla osób w trudnej sytuacji życiowej. Niezbędne są zatem programy wsparcia i inicjatywy integracyjne, które mogą pomóc w budowaniu społeczeństwa opartego na solidarności. Władze lokalne i organizacje pozarządowe powinny włączać młodzież w proces tworzenia i realizacji strategii rozwojowych, co przyczyni się do budowania miast przyjaznych młodym ludziom i odpowiadających na ich potrzeby.